Zgrywka czuję. 1-0 do mnie Gonzales. Rewuj się.
Można.
Dawaj mi heala od razu. Heala mi...
Heal, potrzeba coś.
Tak, zawsze dawaj, bo wiesz, nigdy nie wiadomo. Czasami się to pierdoli ten pasek i... Dobra.
Pasek się akurat nie spierdala.
Gotowy jestem. Mi się kiedyś spierdolił na paintballu.
Do pały, do
Nie jest kolorowo, on rola nie buguje, on nie zna sztuczek.
heal potrzebny?
Nie no, nie trafił mnie.
Jak coś to nie?
A, dzięki.
Sorry.
Okej, nie wnikam, nie.
Fuck, postał.
Nagranie jest jak coś, spokojnie.
Gotowy?
Gotowy.
Heal coś.
Nie no, przecież tapa sprzedałem.
No, dobra,
Zero.
Heal potrzebny.
nie wiem, nie chce mi się grać tą grę.
Heal potrzebny. Heal potrzebny, potrafił mnie. Dzięki.
Ready, ready.
Jeszcze nie, jeszcze nie, daj mi chwilę. Dobra, ready. O kurwa!
Nie wierzę.
Przepraszam cię, że nie dałem szans.
Matko, o matko! O matko!